Zapraszam na spotkanie z Elizą Kubarską, reżyserką filmu, i Moniką Braid, producentką. Moment na rzęsiste brawa. Ja nazywam się Wojciech Diduszko, jestem programerem tego festiwalu. Jak Państwo wiedzą, hasło tegorocznej edycji brzmi z czułości do świata, więc mam takie pytanie otwierające, może nie bardzo zaskakujące. Jakie czułe ścieżki Was doprowadziły do takich bohaterów? Pytam i o szerpów, i o alpinistów. Którędy zmierzałyście i odkąd, i dokąd doszłyście?
Przede wszystkim witamy wszystkich serdecznie. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy częścią festiwalu w kinie. To jest nasz dopiero drugi pokaz kinowy, także super mocne przeżycia. A wracając do twojego pytania, no generalnie jest tak, że sama jestem ze świata związanego z górami, ze wspinaniem i oczywiście ten temat jest bliski bardzo mojemu sercu i znam dosyć dobrze filmy, które opowiadają w pośredni albo bezpośredni sposób o górach. I od jakiegoś czasu doskwierał mi brak historii o wyprawach tego typu, o wyprawach ekstremalnych, wyprawach himalajskich, ale opowiedzianych nie z punktu widzenia zdobywców, nie z punktu widzenia ludzi, którzy przyjeżdżają z innej części świata, żeby zdobywać, ale właśnie z punktu widzenia lokalnej ludności, w tym przypadku są to Szerpowie, to są górale, którzy zamieszkują najwyższe partie Himalajów i gdyby nie oni, być może większość wypraw himalajskich nigdy by się nie odbyła. To jest symbioza, która trwa ponad 100 lat i bolało mnie po prostu, że ten temat w jakiś sposób był, no nie wiem czy pomijany, ale zawsze gdzieś tam był na uboczu, prawda?
Odpowiadając na twoje pytanie, ta czuła ścieżka rozpoczęła się w naszym życiu chyba już 10 lat temu, bo to jest już trzeci film z Elizą. Pierwszy zrealizowaliśmy pod wodą, drugą w Karakorum, czyli niedaleko, i w końcu jesteśmy w górach. A myślę, że ten temat Stawania po stronie tych, którzy są jakby zawsze w cieniu. Myślę, że towarzyszy nam od pierwszego spotkania.
Mam też pytanie jeszcze do ciebie, Monika, jako producentki, też w sumie do ciebie, Eliza, jako reżyserki. Jako kompletny laik, osoba, która właściwie góry zna tylko z wypraw narciarskich, powiedzmy, byłem przerażony nawet teraz na tych ostatnich scenach ponownie. Widziałem ten film już 2 razy. Bałem się oglądając go, więc powiedzcie, jakie były takie najtrudniejsze momenty podczas zdjęć, bo wiem, że Piotr Rosołowski, autor wspaniałych zdjęć, nie jest alpinistą, tak? Nie jest z tego świata. Te zdjęcia są porażająco piękne. Co się działo poza nimi? <laughs> Jakie były największe wyzwania?
Wiesz, samym wyzwaniem jest dotarcie w to miejsce, bo to jest już prawie 5000 metrów, jeszcze trochę. Dojście do tego miejsca było bardzo, bardzo karkołomne, bo nie dość, że to nie są okolice Everestu, to nie jest centralny Nepal, to jest wschodni Nepal, więc w ogóle, żeby tam dotrzeć, to oczywiście trzeba wynająć helikopter albo iść tam powiedzmy 2 tygodnie pieszo. My tam byliśmy 3 razy, no powiem o tej ostatniej wyprawie już końcowej, właściwych zdjęć, kiedy wylądowaliśmy w Gunszy i mieliśmy plan przejść przez przełęcz. Okazało się, że warunki pogodowe zmieniły się tak drastycznie, że musieliśmy obejść górami 100 kilometrów, żeby dojść w ogóle do bazy pod Kumbakarną. No, dla osób, które nie są alpinistami, czyli ja, Piotr, Zosia Moruś, dźwiękowiec <laughs> i chyba już nie, to było wyzwanie, to było wyzwanie i oczywiście wiesz, jest kwestia sprzętu, przeniesienia sprzętu, który jest bardzo wartościowy, z całą uważnością, żeby nic mu się nie stało.
Jeszcze nie.
I poprowadzenie całej tej karawany szerpów, w których chyba w pewnym momencie rzeczywiście było prawie no, kilkadziesiąt osób, w tych warunkach było naprawdę bardzo, bardzo ogromnym wyzwaniem.
No, trzeba mieć oczywiście świadomość, że wszelka usterka, na przykład zepsuł nam się agregat prądotwórczy zaraz na samym początku w bazie, no bo ktoś go zalał nie tym paliwem, którym trzeba było. Oznaczało to, że przez kolejny tydzień czekaliśmy na nowy agregat prądotwórczy. W przypadku produkcji filmowej oznacza to, że nie mogliśmy ani wyczyścić kart, na których był materiał, nie mogliśmy włączyć komputerów, nie mogliśmy naładować baterii. Czyli przez tydzień graliśmy, no tak jakbyśmy mieli znowu taśmę filmową, licząc, ile mamy jeszcze minut materiału możliwych do nagrania i rejestrując to, co się działo, bo ta akcja ciągle się działa, tam już się działo. Więc oczywiście tego typu problemy, no, mieliśmy szczęście, bo żadna kamera się nie zepsuła, ale gdyby do czegoś takiego doszło, to jest bardzo trudne.
No ale jeszcze wracając do twojego pytania, ja myślę, że no my już dużo <laughs> przygód mamy ze sobą z Moniką. Ja myślę, że jednak zrobię z niej kiedyś tą alpinistkę. <laughs> Mam świetny pomysł. <laughs> No tak jest, że faktycznie to chyba była najtrudniejsza z tych wszystkich produkcji, które razem zrealizowaliśmy. Ja jeszcze pierwszy film zrobiłam na Grenlandii, taki swój debiut, żeby było łatwiej. <laughs> Ale jednak tutaj, kurczę, no chyba dostałyśmy dosyć mocno w kość. A to, co było dla mnie najtrudniejsze, oczywiście związane z tym miejscem, no to jest tak, że to oczywiście jest miejsce, które nie jest sprzyjające człowiekowi, w tym sensie, że no tam nie jest łatwo, niełatwo się śpi na lodowcu przez 3 tygodnie na lodzie. A również to, co mieli zrobić panowie, nasi wspinacze, jak i asystujący im szerpowie, no nie należy do najbardziej bezpiecznych zajęć na świecie. Więc dla mnie w ogóle to było bardzo trudne wyzwanie w takim poczuciu wewnętrznej odpowiedzialności. No myślę, że Monika oczywiście ma te same przemyślenia za ludzi. No bo film jest filmem i fajnie, że tutaj mogliśmy się spotkać i obejrzeć sobie 1,5 godziny. Mam nadzieję, że wam się jakoś tak trochę podobało. No ale życie prawdziwe, to jest, tam się naprawdę te rzeczy działy i ci ludzie no naprawdę mogli zginąć. To było bardzo trudne.
Teraz mam pytanie o to życie właśnie poza filmem, życie prawdziwe, jak to ujęłaś. Jak się potoczyły losy, jak się toczą losy teraz tych bohaterów Szerpów? Wiem, że zbieracie pieniądze na naukę dla tego chłopca. Czy jesteście z nimi w kontakcie? Co u nich się dzieje teraz?
Nasz młody bohater Dała w lutym skończył szkołę średnią z świetnym wynikiem A+, czyli taka szóstka nasza. Są szóstki teraz? I generalnie on ma marzenie, żeby zostać lekarzem, natomiast to jest bardzo długotrwały proces. To jeszcze potrwa 8 lat, to jest college, do którego się musi dostać. Po 2 latach musi zdać egzamin, wtedy dopiero będzie mógł studiować, praktyka i tak dalej, i te wszystkie dodatkowe egzaminy. To jest proces, który od dzisiaj będzie trwał 8 lat. Oczywiście on jest bardzo kosztowny. Dlatego zbieramy pieniądze na portalu zrzutka.pl pod hasłem Dała idzie na uniwersytet. Także zachęcamy do odwiedzania i do pomocy po prostu, bo to jest świetny, świetny chłopiec, świetny uczeń. On oczywiście ma możliwość dostania stypendium, ale to stypendium pokryje tylko 50% kosztów, więc W momencie rozstania z rodziną jego mama wzięła nas na stronę i kazała nam przysiąc, że im pomożemy. Więc zamierzamy to zrobić.
Mam też pytanie do ciebie, Elizo, jeszcze. Kiedyś rozmawiałem z jednym wspinaczem, który mi powiedział, że wiadomo, że jest taka tendencja, zwłaszcza wśród ludzi w pewnym wieku, którzy mówią, kiedyś było lepiej, kiedyś było inaczej. A on powiedział jedną ciekawą rzecz, że rzeczywiście to atmosfera podczas wspinaczek bardzo się zmieniła przez media społecznościowe i dostęp do sieci. Kiedyś było tak, że ludzie z gór po prostu byli w ciszy, samotności ze sobą, skupieni na sobie nawzajem. A teraz oczywiście cały świat śledzi wszystkie wyprawy z wypiekami w naszych bezpiecznych, ciepłych mieszkankach, a tam wichury się przewalają. Ale czy to czegoś nie straciło to wasze środowisko przez internet po prostu i media społecznościowe? Kto zyskał, to kto stracił i co?
No oczywiście, kiedy to, co ja sobie bardzo ceniłam w trakcie tych zdjęć, to to, że począwszy już od wioski Gunsa, tam nie ma zasięgu, nie było żadnego zasięgu telefonicznego również. My mieliśmy jeden telefon satelitarny na całą naszą ekipę filmową i to się kończyło tym, że raz na kilka dni każdy z nas wysyłał SMS-a do rodziny, że jest okej. I dzięki temu, słuchajcie, to było fantastyczne, bo my się po prostu mogliśmy całkowicie skupić na pracy nad tym filmie. To jest taki komfort, którego ja w życiu prawie nigdy nie mam, że ja mogę być tylko skupiona na tej jednej rzeczy. Ja myślę, że dokładnie to samo dzieje się na wyprawach. No, są zobowiązania wobec sponsorów na przykład, także to nie jest tak, że to jest całkowity wybór alpinistów dzisiaj, że oni koniecznie chcą tam na tej klawiaturze działać, chociaż pewnie niektórzy też mają radość z tego. Dla mnie to nie jest fajne, uważam, z mojego punktu widzenia. Myślę, że to bardzo odciąga twoją uwagę od tego miejsca, które jednak jest magiczne. Mam nadzieję, że to widzieliście. A w przypadku jakichś tragicznych wydarzeń w ogóle, no to moim zdaniem to w ogóle już jest na granicy, bo czasami media dowiadują się o czyjejś śmierci szybciej niż rodzina. No to proszę sobie to wyobrazić, albo rodzina dowiaduje się o tym z mediów. Ja myślę, że to jest w ogóle bardzo trudne. Ale jeżeli już jesteśmy w temacie mediów, to ja tylko może dodam, że to wszystko również wpłynęło bardzo na sposób postrzegania przez szerpów wypraw, ponieważ to są buddyści, oni są wyznawcami buddyzmu tybetańskiego i to są ludzie, tak jak Jomdo powiedziała, Dalaj Lama nas uczy, jeżeli ty jesteś dla kogoś dobry, to ten ktoś jest dobry dla ciebie. I oni naprawdę tak się zachowują, tak wierzą. I w pewnym momencie Szerpowie no, dotarli do, Facebook dotarł do nich, prawda? I nagle oni odkryli, że ten klient, ja mówię tutaj o takiej grupie niekoniecznie alpinistów, tylko o turystach bardziej wysokogórskich, których oni często nazywają po prostu klientami. To są ludzie, którzy są przez tych szerpów tam wciągani na tą górę i oni odkryli, że taki klient, turysta wraca tutaj do nas i jest jakimś celebrytą niesamowitym. A Nada wraca do tej swojej jednej chaty i gotuje na tym ognisku dalej. I nic się w jego życiu nie zmieniło po tym, jak zdobył Everest 9. raz, albo Kanchenjungę, która jest bardzo trudnym ośmiotysięcznikiem drugi raz, albo kolejne inne góry. I zaczęła w nich się budzić taka złość, co poczuliśmy w trakcie zdjęć. Mieliśmy ten komfort, że oni nam bardzo zaufali. To oczywiście jest proces, dlatego pierwszy raz byłam tam sama przez miesiąc, szłam przez 2 tygodnie, żeby w ogóle do nich dotrzeć i zbudować tą relację i powiedziałam, że ja chcę opowiedzieć film o wyprawie, ale z waszego punktu widzenia. Im się ten pomysł bardzo spodobał, bo chyba też czuli, że to jest coś, co jest fajne. I dzięki temu oni w ogóle pozwolili nam filmować wszystko. My często nie wiedzieliśmy, co się dzieje w trakcie zdjęć, to znaczy o czym oni rozmawiają. Mogliśmy się domyślać, ja oczywiście nie mówię w tym dialekcie, <laughs> Monika też nie. W tym dialekcie mówi około może 300 osób na świecie w ogóle. I później dopiero w momencie, kiedy już tłumaczyliśmy ten materiał, odkrywaliśmy, co tam w ogóle się dzieje. Ja mówię, nie, mówię, dzwonię do Moniki, nie uwierzysz, nie uwierzysz, co Jomdo powiedziała w ogóle. No i też były bardzo dużo mocnych słów powiedzianych przez Nadę, krytycznych słów pod adresem wspinaczy.
Dorastając w latach 80. w Polsce miałem takie poczucie, że takie nazwiska jak Wanda Rutkiewicz, Jerzy Kukuczka, pamiętam rozmowy na podwórku dzieci między sobą, które omawiały wśród bloków wyprawy polskich alpinistów. Mi jakieś uczucia patriotyczne są raczej obce, ale pamiętam, że taką dumę wtedy, że jednak Polak potrafi i to się cały czas dzieje. Czy być może jest to pytanie bardzo z pozycji laika, którym jestem, ale czy jest coś specjalnego w Polakach, w tych stosunkach do wysokich gór, we wspinaniu się? Dlaczego to jest tak popularne w naszym kraju, który no ma te nędzne, <laughs> małe Tatry i właściwie, żeby takie rzeczy osiągać, trzeba zmieniać swoje życie, porzucać wszystko, inwestować pieniądze. Jaka jest stopa zwrotu z tej inwestycji? Dlaczego to jest tak popularne, ten sport?
Znaczy też mam takie poczucie, że himalaizm jest właściwie takim naszym polskim sportem narodowym wręcz. No faktycznie wyróżniamy się bardzo na arenie światowej osiągnięciami. Specjalizujemy się w zdobywaniu ośmiotysięczników zimą na przykład. Mamy chyba najwięcej osiągnięć na świecie w tej dziedzinie. A dlaczego tak jest? No, myślę, że to jest generalnie pytanie.
Znaczy, ja pytam właściwie ciebie. Dlaczego tak jest? Co cię ciągnie w góry? Czego tam szukasz? I co znalazłaś?
Znaczy ja nie jestem himalaistką. Ja nie wiem, co ja tam robiłam w ogóle. Znaczy, no nie jest tak.
Pytasz mnie, dlaczego ja się wspinam? <laughs> No właśnie. No właśnie, nawet w trakcie zdjęć, to jest taka rozmowa, którą mamy ze sobą z Moniką, nawet wczoraj o tym rozmawiałyśmy. No jest coś w tym wspinaniu, co mnie tak strasznie kręci i nagle, i również w trakcie produkcji tego filmu, przecież idea była taka, żeby trzymać ten punkt widzenia Szerpów i opowiadać tą historię z punktu widzenia Szerpów, a jednak ta historia wspinaczy no bardzo mnie w tym pewnym momencie pochłonęła. Oczywiście tam się bardzo dużo działo, to znaczy w momencie, kiedy Marcin zrezygnował, zresztą słusznie dla niego oczywiście, z udziału w tej wyprawie dalej, Dima i Sergiej wyruszyli na ścianę i dotarli do bardzo dużej wysokości. Tego nie ma już w filmie, bo jakby to nie do końca był temat tego filmu. No to ja może tak powiem pokrótce, co tam się wydarzyło i oni po osiągnięciu wysokości 7400 metrów zaczęli taki no dosyć drastyczny odwrót. No i dla mnie to było bardzo emocjonujące to, co się tam działo. No głównie dlatego, że czuliśmy się wszyscy, tak jak mówiłam na samym początku, odpowiedzialni za nich. Chociaż zdobycie wschodniej ściany Kumbakarny to był ich oryginalny pomysł. To są generalnie ludzie, którzy no, są jednymi z najlepszych alpinistów na świecie, dwukrotnie zdobywcy takiego alpinistycznego Oscara, więc naprawdę to jest czołówka światowa. Kumbakarna była ich marzeniem i oni od samego początku mówili mi: Eliza, wiesz, to nie jest to twoja odpowiedzialność. A ja im mówiłam, słuchajcie, jak chcecie zrezygnować, to rezygnujcie, w którym momencie chcecie, nie musicie tam iść. No ale oni już tam byli i dla mnie świadomość, że coś im się stanie, no była tak straszna, że jakby gdzieś pewnie w którymś momencie w ogóle ten mój fokus na tej historii, fokus na Szerpach gdzieś się zatracił. No bo tak jak mówię, życie, prawdziwe życie zaczęło pisać troszkę inny scenariusz. I na przykład ostatnio, jedno z ostatnich ujęć, które widzicie w filmie, czyli ta twarz Dimy, tego Rosjanina, została już nagrana przeze mnie. W momencie, kiedy ja po nich wybiegłam z pomocą Zosi Moruś, naszej pani dźwiękowiec, która realizowała dźwięk w drugiej części zdjęć, wybiegłyśmy najdalej, jak się dało do nich, żeby im przynieść jedzenie, bo oni naprawdę w bardzo złym stanie w ogóle dotarli do tego miejsca. A dlaczego? No nie wiem, może widzowie mają jakiś pomysł, dlaczego ci Rosjanie tak bardzo parli, żeby zdobyć tą Kumbakarnę.
To jest ten moment, kiedy Państwu oddam głos. Kto pierwszy chciałby zadać pytanie, ja podejdę z mikrofonem.
Mhm. Na razie nie ma chętnych. My musimy też powoli kończyć tę rozmowę, bo są przerwy pandemiczne, kino musi zostać zdezynfekowane, także jeżeli chcecie jeszcze coś dodać do tego, co powiedzieliśmy, to jest właśnie ten moment.
Tak, ja bym chciała tylko dodać, że mamy to szczęście, że dzisiaj z nami na sali jest duża część ekipy filmowej.
Mhm.
Może ja przejdę na angielski w takim razie. I would like to introduce you part of our film crew, which is today with us here. And if I can ask them, maybe they can even come here, because we are finishing the talk and it would be really great if we could see you, all of you.
Yeah, they can join us on the stage. You can join us on the stage.
To była produkcja polsko-niemiecko-szwajcarska, bo to były bardzo trudne i drogie zdjęcia. So we have with us, no może, let's come, yes. <laughs> Let's come everyone. Yes, so I would like to introduce you Zosia Kujawska. She was our assistant production person and może ja mogę to powiedzieć po polsku, Zosia jest <laughs> Polką. Bardzo nam pomagała, gdyby nie Zosia, to z Moniką my na pewno nie dałybyśmy rady, to było tak trudne. Umid from Germany, he is our co-producer. Thank you very much. Marcel from Switzerland, our composer. He did this amazing music you could hear. Barbara, our great film editor. We spent really almost half month, almost living in one house and going through the whole material. Half year, not half month. Kaspar from Switzerland, also our co-producer. Thank you very much. Nadia, assistant editor, also big support. Thank you, Nadia. And Bernhard, who supports us with his talent when we work on the legend, which we hear on the place, but we wanted to put in the way that all of us will understand it, what is behind this culture of Sherpas. Thank you, Bernhard.
Okej, thank you. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. Dodam jeszcze tylko, że film trafi do szerokiej dystrybucji kinowej w grudniu. Już nie możemy się doczekać. Jeżeli chcą Państwo komuś z rodziny bądź przyjaciół polecić, to można już oficjalnie mówić, że to będzie grudzień, jeżeli nie zdarzy się nic niezwykłego. Mam na myśli pandemię. Mamy nadzieję, że nie. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy i zapraszamy w grudniu.